Hej, witajcie moi drodzy, to jest S K K F i dzisiaj zagramy sobie postacią klasycznie Mario. Skończyliśmy ostatnio tutaj przy czereśniach i lecimy do zamku ratować kolejną biedną, zamkniętą w słoiku wróżkę. Okej. Jest armata. <laughs> I to co widzę, to mi przypomina taką paradę, co na przykład w Stanach Zjednoczonych czasem są i nie tylko w sumie, na przykład w Brazylii też. Są platformy. Super, miałem power-upa, fajnie S K K F, że użyłeś strzelania jak mogłeś. Okej, nieważne. O! Dobra. To chyba nie będzie zbyt trudne, ale jest całkiem widowiskowe. Fajnie to wygląda. Te nakręcane robociki, mimo że są wkurzające, to dość łatwo umierają. Zobaczmy, co będzie w skrzynkach. Może coś znajdziemy jeszcze tutaj. Same monetki. O, fuck! To nie wiem, czy to było coś dobrego, ale mi się nie wydaje. I mamy teraz czerwone monetki, które musimy jak najszybciej zebrać. I oto je zbieram. Bam! Dobra, mamy teraz w zapasie pod tutaj minusikiem um, kwiatek, który możemy wykorzystać w każdej chwili, jak tylko będziemy mieli ochotę. Przed nami zielona gwiazdka, którą sobie zaraz weźmiemy. Ło, dzisiaj, <laughs> dzisiaj nie lamię tak jak ostatnio, więc jest całkiem fajnie. A może po prostu poziom jeszcze nie jest trudny? Dobra, tutaj, tutaj są... Okej, monetki. Myślałem, że coś będzie ciekawszego, skoro takie wyzwanie, bo tam jeszcze te latały um, naboje, czy jakby to nazwać. Świetnie, nie wyszło. Wciskamy sobie minus. Już mamy power upa i kolejna zielona gwiazdka. I kurczę, wygląda wszystko na to, że uda nam się zebrać wszystkie zielone gwiazdki, jeżeli znajdziemy tylko tą ostatnią jeszcze. A tu co? Oj, dobra, naklejkę sobie darujemy. Nie zdążyliśmy, niestety. Załatwimy teraz tutaj te nakręcane... Wow! Nakręcanych panów. I oto dotarliśmy do jakiejś super tajemniczej zielonej rury. I zobaczmy, co będzie w środku. Wchodzimy, pyk. Oho, czyżby jakaś walka z bossem? Siemanko. <laughs> Zobaczmy. O kurczę, jaki wariat. Wow, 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 wow. <laughs> Co za gościu. Dobra, to bo, bossy w tej grze... A, kurczę, jaki niewidzialny. Nie są najtrudniejsze z tego, co widzę. Coś czuję, że jeszcze raz mu skoczymy na głowę, już będzie po nim. Op! I co? Dziękuję. <laughs> No, niestety, trzeciej zielonej gwiazdki nie znaleźliśmy, ale kiedyś sobie jeszcze przejdę to wszystko na spokojnie i poszukam wszystkich sekretów i tak dalej. I czyżby to był koniec? Tutaj mamy czas. I widzę już naszą piękną wróżkę, która została zamknięta w słoiczku. No to co, no to wbiegamy na górę. Zobaczymy, czy uda mi się dobiec na szczyt flagi. Chociaż wątpię, bo mamy Mario, który... O! Jakiej super zdolności co do skakania akurat nie ma. No ale dobra, uratowa- uratowaliśmy żółtą wróżkę, jest bardzo fajnie. Lecimy dalej. Ja. Punkty się zliczają. Fajnie, fajnie, fajnie. I teraz chyba nam się odblokuje jakiś kolejny świat, jeżeli się nie mylę. Okej, brawo Mario, przyszedłeś, brawo, brawo. Wróżka się cieszy, że została uratowana. O, i teraz robi nam młoteczkiem kolejną szklaną rurę, gdzie chyba teraz będziemy podróżowali nią do lodowego świata. Jeżeli się nie mylę. A lodowy świat jest dość interesujący, zaraz zobaczycie czemu. Zresztą troszkę wybiegłem wcześniej do przodu, jak już mówiłem, jak mi się nudziło. I zobaczycie, jeżeli monetki sobie weźmiemy. A tu co? Co tu leży? Jak to się podnosi? Nie mam pojęcia. Tam jest żytko dodatkowe. Dobra, śmigamy sobie. I tak, lodowy świat. I będzie śmiesznie, jak trafimy na taką lodową łyżwę. Dobra, kolejna, tym razem jakaś tutaj taka z dziwną fryzurą, fioletowa wróżka, do której musimy dotrzeć, ale po kolei, po kolei wszystko. Najpierw wskoczymy tutaj, co to jest jakiś śnieżny torcik, nie wiem, tak wygląda trochę. Dobra, jesteśmy w trzecim świecie i zmienimy sobie postać, może na Toada tym razem. Jedziemy. O, zobaczcie, muzyczka się zmienia, śnieg spada z drzew. Mamy zaśnieżone, op, zaśnieżone. I to ch- chyba możemy złapać? Tak. <laughs> Zaśnieżone, Boże, jak to się nazywa? Znaki zapytania, o. I tutaj zaczyna się lód. Lód jest dość zabawny, bo się po nim ślizga. Wow, jaki wariat. Widzieliście ten piruet? Dlatego... Ohohoho. Przywaliłem się. Czy ja strzelam? A, bo ja mam power upa, tylko się nie zorientowałem. Dobra, brawo ja. Rozwalimy tutaj te biedroneczki. A tutaj coś będzie? O kurczę. Ile monet. Bogactwo. Może coś jeszcze tutaj na dole będzie?
Chyba jednak nie. Dobra, czy ja mogę jakoś ogłupić? Mogę, zobaczcie. Bam. Mamy zieloną gwiazdkę, bardzo fajnie. Lecimy dalej, teraz tutaj musimy poradzić sobie z wielkim bałwanem, który mnie <laughs> właśnie zaczął gonić. Hop. Jeden brzuszek mniej, drugi brzuszek mniej, trzeci... O! Kurczę, może tutaj mi coś wypadnie fajnego. O, listek! Listek to nie jest jakiś mój specjalnie ulubiony power-up, ale myślę, że tutaj może się przydać. Jeszcze sobie pozbieramy monetki. Brawo ja, super, super <laughs> celność. Wow! Wow, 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 to jest to, co mi chodziło. Zobaczcie teraz, wsiadamy i śmigamy sobie na łyżwie. Kurczę. Niestety łyżwa się łatwo rozwala, ale... Ale wiecie, teraz sam na myśli mówiąc, <laughs> że przejdziemy się łyżwą. Dobra, pozbieramy sobie monetki. One prawie nic nie dają. Oprócz tego, że ja raz na jakiś czas znajdziemy żytko, chyba, że o czymś nie wiem. A tu sobie możemy chyba zjechać, ale trochę mi nie wyszło. Zobaczmy. O, zobaczcie, tam jest gumbasów w tym, w łyżwach. A tą na dole, szczerze mówiąc... Okej, jednak wiem jak. Chciałem powiedzieć, że nie wiem jak rozwalić, ale jednak wiem. Dobra, siup. O nie, rozwaliłem łyżwę. I tutaj będziemy mieli czerwone monetki, ale żeby do nich się dostać i żeby je wszystkie ład- ładnie zebrać, przyda się łyżwa. Tylko muszę trafić w tego pana. Dlaczego łyżwa się zepsuła? No dobra, trudno, spróbujemy to zrobić z buta. Może się uda, tylko... Nie, nie ma szans. Bez łyżwy ciężko. Uwaga, uwaga. Nie, <laughs> jedna została. No dobra, trudno. Ale za to niesiemy sobie śnieżkę. Co całkiem fajnie wygląda. O. Monetki. I mi wypadła śnieżka z ręki. Nie szkodzi, nie szkodzi. Biegniemy dalej. Dobra, nie będę tutaj wszystkiego po drodze rozwalał, bo mi się nie chce. A to co to za króliczek? Czekajcie, ja go złapię, ja go złapię, ja go złapię, ja go złapię. Haha! Fajne jest to, że tutaj można sobie pomacać na tym paluszkiem, co wam już nieraz pokazywałem. Dzięki czemu możemy na przykład takiego królika sobie złapać. Dobra, siemanko panowie, sorry, <laughs> że wam trochę poprzeszkadzam i was ogonkiem postrącam, ale... No cóż, musicie mi wybaczyć. I co my tu mamy? Okej. Oh shit, czas mi się kończy. Ho, ho, ho. Dobra, zasuwamy w takim razie. Walić naklejkę, naklejki nie są aż tak ważne. Bałwany mnie gonią, czas się kończy, ale widzę, że już jesteśmy na końcu, także sobie tutaj elegancko wskoczymy. O, nie! <laughs> Miej zdolność latania, nie traf w słupek.
Po prostu mój, mój poziom gry. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Toadem się całkiem sympatycznie gra. Nie wiem czemu, ale tak fajnie takim grzybem przechodzić krainy lodowe. <laughs> Dobra. Możemy iść w lewo albo w prawo. Bym się was zapytał, gdzie idziemy, gdyby to był live, ale ponieważ to nie jest live, to rzucimy wieczkiem od Canona, od mojego aparatu, którym nagrywam. To będzie lewo, to będzie prawo. Uwaga. Siup. Nie, jeszcze raz nie zakręciło się. Siup. Wypadło to, to było prawo? Chyba tak, dobra. Moja pamięć jest znakomita. Także idziemy w prawo. O, i mamy tutaj nawiedzony dom, coś czego chyba nie lubię. Tych duszków generalnie nie lubię, ale spokojnie damy sobie radę. Dobra, oto ja. A oto duch. I z tego co wiem, one do nas lecą tylko jak stoimy tyłem. Zobaczmy, co jest tutaj na dole. A może najpierw na górę pójdziemy. I chyba nie da się ich zabić. Co napawa mnie lekkim niepokojem. Ale cóż, trudno. Dobra, nie poszliśmy na dół, trudno. Jeszcze kiedyś tam być może wrócimy. I nawiedzone domy mają to do siebie, że tutaj wszystko się rusza. O! Ukryty bloczek. I mamy strzelanie. Może być. Zobaczymy, czy się da duszka zestrzelić. Siema. O, zniknął. Czy one są jak te, jak endermany w Minecrafcie. Jak się w nie strzeli, to teleportują się. Dobra, tutaj była rura. Chodźmy do tej rury, skoro tutaj stoi. A! <laughs> Czekajcie, czekajcie. Nagrywanie kamerki mi się wyłączyło. Zapomniałem ustalić, żeby automatycznie się włączało. Ale dobra, już jestem, witam. I kurczę, ten poziom mi się średnio podoba, bo jest strasznie nieprzewidywalny. I to pewnie też tak myślałem. Dlaczego w sumie mogłem się spodziewać po tych duszkach? Deszcz pada, ponura atmosfera. Tutaj mamy trochę czasu, to nie był fake tym razem, jestem zdziwiony. I biegniemy sobie dalej. Za nami biegnie duszek, nic nie szkodzi, niech sobie biegnie. Tam za szybą był jeszcze jeden, nie wiem czy zauważyliście. Hop! A te drzwi chociaż prawdziwe? Były prawdziwe. <laughs> Dobra.
Nie wiem czemu, nie podobają mi się te duszki. Wolę taką miłą atmosferę i ładną muzyczkę. Oj, zdobyliśmy żytko i czyżby to był... Ta. Na, na co ty się łudzisz, S K K F-ie? Ale czy tu będzie koniec? Op! Jest koniec, ale skoczyłem strasznie do kicu. Dobra, idzie nam całkiem sprawnie dzisiaj, nie wiem co się dzieje. Jestem w szoku. <laughs> Więc chyba sobie przejdziemy jeszcze jeden świat w takim razie, ten, który był na lewo. Czemu nie? Dobra, pokonaliśmy duszki. A, i to jakiś bonusowy poziom odblokowaliśmy. A, tam jest ta zagadka logiczna. Dobra, słuchajcie, zazwyczaj przechodzimy po dwa światy. Uuu, możemy sobie zagrać tam na jednorękim bandycie. Zazwyczaj przechodzimy dwa światy, więc może jako bonus dzisiaj sobie zrobimy tą zagadkę logiczną z panem Grzybem. Wow, pięć gwiazdek do zdobycia. Na pewno się przydadzą do odblokowania zamku na samym końcu i uwolnienia wróżki. Uuu, co my tu mamy? <laughs> Dobra, to wygląda dużo trudniej niż poprzednie. Dobra, to jest fajne, że możemy sobie tym kręcić. Mm, dobra, chodźmy pod wodę na początek. Tutaj mamy pierwszą gwiazdkę. Tam pływa jakiś rekin, który nie wygląda zbyt przyjaźnie. I tutaj widzę na dole jakieś przejście. No to chodźmy. Siup, przekręcamy. Okej, wychodzę tu. Tutaj po drodze mamy grzybka. Nie wiem, co on może robić na tym poziomie. Aha, tysiąc punktów. Okej, <laughs> dziękuję. Dobra, i teraz wbijamy się do rury. Bo chyba za bardzo innego wyboru nie mamy. Dobra, tu możemy spaść na dół. O, jak to się kręci. Ale jeszcze nie chcę spadać na dół. Czy mogę wrócić? Mogę. I czy mogę do góry pojechać? Mogę, wow. Dobra. I wychodzimy z drugiej strony. Tutaj mamy trochę parkiera. I znowu ten latający rekin, ale chyba akurat mi nie zaszkodzi. Widzę tam u góry niebieski guzik, który zapewne musimy wcisnąć. I dotarłem tu, ale tu jest brama. Ale może jak zeskoczę tu na dół, to coś będzie? No okej, dobra. Tutaj mamy jeszcze jedną gwiazdkę. I mamy rurę. No to hop. O, super, super, super. Chyba, chyba to przejdę za pierwszym razem. O kurczę, co się teraz stało?
Dobra, tutaj mamy jeszcze jedną gwiazdkę. Tutaj możemy sobie przejść. I nie było tak źle, jak myśl... <gasps> myślałem. Okej, tutaj sobie wchodzimy elegancko na górę. Gdzie jest mój grzybek? Jest i uwaga! Dziękuję! <laughs> Za pierwszym razem poszło nam idealnie. Jestem z siebie dzisiaj wyjątkowo dumny. <laughs> Dobra, moi drodzy, to był piąty odcinek Mario, jeżeli się nie mylę, jeżeli wciąż mam rachubę odcinków. Zdobyliśmy w tym momencie właśnie pięć szalonych gwiazdek. Mamy już ich trzydzieści trzy. Nieźle. I w kolejnym odcinku wybierzemy się do tego lewego świata, a następnie skoczymy tam bardziej na północ. I czeka nas gra na jednorękim bandycie. Już widzę, że tutaj mogę pójść, ale to w następnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i na razie.